Startuje kolejna edycja programu budowy parkingów lokalnych. Polega to na tym, że jeżeli Państwo jako mieszkańcy spółdzielni mieszkaniowej albo wspólnoty mieszkaniowej wiecie o jakimś terenie, który można wykorzystać na budowę małego, lokalnego parkingu, to są dwie możliwości. Albo sami skrzykując się w 5 osób zgłaszacie taki teren do Zarządu Dróg Miasta Krakowa i wtedy Zarząd Dróg Miasta Krakowa dogaduje się ze spółdzielnią albo wspólnotą mieszkaniową. No albo druga możliwa droga to namówcie swoją spółdzielnię, swoją wspólnotę do tego, żeby te instytucje bezpośrednio taki właśnie teren zgłosiły do tego programu. Miasto będzie pokrywało 80% kosztów budowy takiego parkingu. Te pozostałe 20% to będzie właśnie ten teren, na którym parking powstanie. Oczywiście warunek jest taki, że parking będzie dostępny dla wszystkich mieszkańców. Szczegóły programu na stronie internetowej Zarządu Dróg Miasta Krakowa www.zdmk.krakow.pl. Tam też można znaleźć opis całego tego programu oraz wniosek do akcesji do tego programu.